Pod hotspot, już wam pokazuję. Nie. To. Patrzcie, mam zero psów, a tyle wyświetleń.
Dobra, lecimy.
Dobra. A ten mi się filmik podoba, już wam puszczę. O, ktoś dał komentarz. Rafonik! Czy to jest Rafonix? Kto to jest? Aha, dobra, wiem, sorry. To nie Rafonix. Ja wiem, kto to jest. To jest mój taki kolega, którego już nie lubię. Także dobra. Proszę, dawajcie opsy. Już mam tutaj małpa Adidasik pięć pięć osiem kropka dwa i popatrzcie, jak to zrobi. Ja wam pokażę tylko, jak to trzeba napisać.
Proszę mnie nie wyzywać.
Wchodzicie w wiadomości i piszecie tak. Małpa Adidasik pięć pięć osiem dwa. No i wam wyskakuje. A jak piszecie Adidasik pięć pięć osiem, wyskoczy wam to konto dwieście pięć ops, ale na nim nie mogę w ogóle robić live'ów.
Dobra, lecimy.
Więc no.
Dobra.
Patrzcie, tu mam takie konto. O Jezus, ja go już nigdy nie odzy- odzyskam go. Odzyskam go. Więc nie wiem, czy chcecie, żebym na czymś takim... Yy, nie wiem, ale dajcie mi znać w komentarzu, na którym kanale chcecie, żebym nagrywał. Na tym Adidasi, małpa Adidasik pięć pięć osiem Adidasik z takim tłem, czy na tym koncie.
Dobra,
Powiedzcie mi w komentarzu. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, moi ziom.